Siemacie, z tej strony Bassdriver, a dziś samochód, który jest blisko szczytu motoryzacyjnego RiGCzu.
Toyota Yaris Verso wjechała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, co oznacza, że najstarsze egzemplarze mają już ćwierć wieku. Verso objawiło się światu razem z modelem, na którym zostało oparte, czyli Yarisem, na niektórych rynkach znanym jako Vitz lub Platz. O ile zwykły, niższy i krótszy Yaris miał poprzednika pod postacią udanego, ale raczej mało docenionego na naszym kontynencie Starleta, o tyle Yaris Verso był zupełną nowością w europejskiej gamie Toyoty. Był to zresztą czas, gdy po sukcesie kompaktowych vanów wielu producentów postanowiło zrobić praktyczniejsze wersje aut klasy B. I tak niedługo później Ford wjechał z Fusionem, Opel z Merivą, Fiat z Ideą, Nissan z Note'em i tak dalej, ale to Yaris Verso był chyba pierwszym tego typu współczesnym samochodem dostępnym w Europie. W dwa tysiące trzecim roku model przeszedł mały lifting, a dwa lata później zniknął z rynku. W Japonii zastąpiła go Toyota Ractis, ale do Europy trafiła dopiero jej druga generacja, znana tu jako Verso S i sprzedawana także jako Subaru Trezia. Niestety w przeciwieństwie do Yarisa Verso, który jakoś tam się sprzedawał, Verso S zupełnie u nas nie zażarło. Małe vany były już wtedy w odwrocie.
Ten samochód u wielu tak zwanych petrolheadów, z którymi zresztą mam przyjemność współpracować w redakcji petrolhead kropka p l, wywołuje praktycznie odruch wymiotny, no bo tak, nie ma to nic wspólnego z autem dla entuzjasty prowadzenia. Jest to po prostu takie pudełko do transportu ludzi i klamotów i w zasadzie tyle. Natomiast dla mnie jest to po prostu sympatyczne, śmieszne, pocieszne pudełko. Ja lubię takie autka, dla mnie tak zwany cute factor jest bardzo ważny. No i Yaris Verso według mnie ma tego sporo. O, te śmieszne oczka, trochę jak u Robala w Corolli E jedenaście. Też były owadzie oczy, tyle że w innym kształcie. Też oczywiście grill wywołujący niemalże wstrząs u kogoś, kto cierpi na trychofobię. Ogólnie całokształt jest po prostu zabawny. Zabawne są również proporcje. Ten samochód, muszę to sprawdzić, ale wydaje się wyższy niż szerszy. Trochę jak choćby Daihatsu Cuore, albo przynajmniej kwadratowy, jeżeli chodzi o proporcje poprzeczne. Tak naprawdę nie ma co się rozwodzić nad stroną wizualną, bo jak Yaris Verso wygląda, każdy widzi. Zajrzymy sobie do środka. W środku po lewej, czyli przed kierowcą, i po prawej, czyli przed pasażerem, mamy połacie gołego, szarego, niezbyt przyjemnego, twardego plastiku. On Niezbyt przystaje do stereotypowej japońskiej jakości wykonania, ale po dwudziestu paru latach wszystko tutaj nadal jest w dobrym stanie, nie jest zużyte, nadal jest niezbyt piękne, tak jak było, ale przynajmniej okazuje się trwałe i solidnie zmontowane. Konsola, no to wiadomo, no to jest po prostu początek dwudziestego pierwszego wieku. Wszystko widać, wiadomo o co chodzi. O, tutaj mamy napis security, czyli jak się tutaj się wciśnie, to pewnie przyjeżdża ochroniarz. Klimy niestety nie ma, jest to biedna wersja, w bogatszych klima jak najbardziej występowała. Natomiast tak, nawiewy reguluje się pokrętłami, czyli już standard e, początku lat dwutysięcznych, bo w dziewięćdziesiątych praktycznie do końca Japończycy trzymali się jeszcze suwakowego ustawiania. No tutaj praktycznie wiadomo o co chodzi. Off, czyli wyłączone, high, czyli tutaj jest przywitanie, obieg zewnętrzny, obieg wewnętrzny, o tutaj odpadło coś, ukryszyło się, trudno, bywa, po dwudziestu paru latach miało prawo, chociaż no, w Japończyków w zasadzie nie powinno. Mamy tutaj, co ciekawe, kaseciaka. Nie ma odtwarzacza C D. Podejrzewam, że dałoby się go tutaj sobie wsadzić. Zamiast tego jest taka o, dodatkowa półeczka na jakieś drobiażdżki, które zaraz by z tego wypadły, chociaż niekoniecznie. Tutaj te przyciski, no to o, Dolby chyba, taki ma znaczek. To nie wiem, dwójka, trójka, tutaj skanujemy, tutaj powtarzamy, repeat, a to prawdopodobnie naciskamy i wypada nam atlas zadrżał albo inne wypociny Ayn Rand. To natomiast, nie wiem, może chodzi o astmę. Ja mam astmę, więc to mogłoby mi coś zrobić, nie wiem. Tutaj są ciekawe napisy, jest guidance, czyli przewodnictwo. Nie wiem, może jak tutaj wciśniemy, to pokazuje nam, jak żyć. Ja wiem, jak żyć. Jeździć Yarisem Verso, to jak najbardziej, to tak należy żyć. Reroute, czyli zmiana trasy. Menu, no to wiadomo, tutaj wciskamy i pokazuje nam, jakie dania są dostępne. Mode, czyli wciskamy, gra nam prawdopodobnie Depeche Mode. R T N, no to chyba jest Return. Ent Info. Entowie to były takie stwory drzewne, w zasadzie takie żyjące drzewa. Info, no to wiadomo, info. No i tutaj jeszcze A M F M, czyli zmieniamy zakres radia. Tape C D, czyli <laughs> taśma albo coś, czego tutaj nie ma, albo nie wiem, może w tym przypadku, kiedy nie mamy odtwarzacza C D, to po prostu korpus dyplomatyczny nam się załącza i trip, czyli wciskamy i tripujemy. Co jest o tyle dziwne, że w tym schowku nie widzę ani zioła, ani grzybów, więc sorry, tripa nie będzie. Skoro jesteśmy przy schowkach, no to tak, mamy kieszenie w drzwiach, które są no, nieduże, ale są. Powiedzmy, schowa się tutaj jakąś książkę, jakąś mapę, coś. Wtedy jeszcze jeździło się czasami z mapami, bo wtedy jeszcze nie upowszechniona była nawigacja, chociaż tutaj taka opcja jak najbardziej występowała, ale nie w tej wersji, więc jak widać mamy przyciski po prostu z wyższych wersji, żeby pokazywały nam, że jesteśmy biedakami, kupiliśmy tańszą i mogliśmy coś takiego mieć, ale nie mamy. Natomiast wracając do schowków, uwaga, mamy takie fajne rzeczy tutaj, o, z jednej strony Z drugiej można sobie jakieś papierzyska tutaj trzymać. I tutaj mamy schowek na okularki albo na coś innego. I jeszcze co do schowków, nie pokazałem Wam, że tutaj oprócz tego mamy jeszcze taki. Ciekawie to dosyć rozwiązali, więc mamy dwa schoweczki w miejsce jednego, czyli płacisz za jeden, dostajesz dwa. No i mamy jeszcze tutaj takie o, wyglądające jak oczodoły kosmity, więc w te oczodoły możemy sobie też załadować jakieś drobne rzeczy. Całkiem ciekawie. Ciekawym tematem jest zestaw wskaźników, którego tutaj nie widać, bo wskaźniki są cyfrowe, ale tu w pierwszej Yarisce, czyli tak samo w Verso, one były dosyć ciekawie rozwiązane, bo o, tutaj włączę zapłon, to będzie widać. To jest ukryte tak trochę głęboko, tyle że zobaczcie, o, taka perspektywa nam się robi. Tam jest jakaś soczewka czy coś takiego i to z miejsca kierowcy widać naprawdę dobrze, więc to zostało rozwiązane z sensem. Odpalimy sobie silnik, ciach. O, włączamy światła, to nam się ściemnia, e, nie wiedzieć czemu, więc tym przyciskiem możemy to sobie rozjaśnić. Ciekawe rozwiązanie i to według mnie wygląda całkiem fajnie. Wtedy, na początku dwudziestego pierwszego wieku, sprawiało takie science fictionowe wrażenie. To wyglądało jak ze statku kosmicznego. Mi się podoba. Oczywiście elektryczna regulacja lusterek, jak w każdej Toyocie z ostatnich trzydziestu paru lat. Tak więc lewe, prawe, no i oczywiście o. Takie samo miałem w Corolce, takie samo było w chyba wszystkich Yarisach. Nowy chyba ma już troszeczkę inne, musiałbym zajrzeć, ale do trójki włącznie były praktycznie takie same, więc w magazynach nic nie może się marnować. Tylko z jakiegoś powodu Toyota Kloka brak. A tak poza tym, jak już mówiłem, raczej biednie, raczej tanio. Te plastiki są takie, no, łatwo rysujące się, twarde. No ale jak często podkreślam, są tapicerowane boczki drzwi. To jest taki troszeczkę ręcznik, jak widzę, taka struktura ręcznika, tak samo jak na fotelach. O, dzień dobry, Biedroneczko. I, i cóż powiedzieć, w zasadzie to tyle. W Yarisiu Versiu siedzi się przede wszystkim bardzo wysoko. Wysoko i pionowo, niemal ciężarówkowo. Fotel nie ma regulacji wysokości, więc po prostu tak siadasz i tak masz, możesz tylko przesuwać się do przodu i do tyłu. Wielu ludziom, którzy lubią siedzieć płasko, niemalże leżąco, będzie to przeszkadzało. Dla mnie jest spoko, bo jestem zryty i lubię jeździć busami. Natomiast w przeciwieństwie do busów i ciężarówek, kierownica jest w miarę normalnie, nie jest tak płasko, jak była chociażby w dwa C V C, którą Jezus Maria, jak ja bym testował, Boże! Jeżeli ktoś z Was ma dwa C V C, którą byłby skłonny udostępnić do testu, proszę, proszę. Natomiast pozycja za kierownicą jest po prostu wygodna. Tutaj y, wszystko jest ergonomicznie, wszystko jest pod ręką. Miejsca jest masa. Na głowę mógłbym mieć dwa i pół metra wzrostu, bym się tutaj zmieścił. Na nogi, no jeżeli miałbym mało, to proszę bardzo, lecę sobie do tyłu i, i o, i robi się więcej. Tak więc Jest spoko. Fotele są trochę za małe, siedziska są odrobinę za krótkie, poza tym no, są troszeczkę za wąskie, ale siedzi się ogólnie wygodnie. One są takie mięciutkie, przyjemne, przytulne. Ta tapicerka przypomina troszeczkę taki welurowy kocyk albo jakiś ręcznik frotté. W każdym razie jest całkiem sympatyczne. Podpórka pod lewą nogę jest, ergonomia jest po japońsku bardzo dobra. Mieszczę się bez najmniejszych problemów i każdy by się tutaj zmieścił, no ale to jest zasługa kształtu tego wynalazku. Z tyłu natomiast, o mili Państwo, tył to jest osobny temat. Siedzi się tutaj dziwacznie, bo podłoga jest wysoko i trzeba mocno podkurczać nogi, ale miejsca jest nieprawdopodobnie dużo. Pamiętacie Cuorę, w którym mogłem zało- założyć nogę na nogę przy cofniętej tylnej kanapie? Tutaj kanapa nie jest przesuwana, ale hopsa, bez najmniejszych problemów. Da się. W samochodzie długości trzy osiemdziesiąt pięć bodajże. Tak więc jest to sporo osiągnięcie. Natomiast jeżeli chcemy położyć nogi niżej, jest na to też rozwiązanie. Proszę, odsuwamy sobie tutaj dywanik, wyjmujemy to stąd. O, tu jedną ręką będzie mi dosyć trudno, bo trzymam telefon, ale damy radę jakoś. O, ciach, proszę. I robi nam się taka przestrzeń. I teraz proszę, nogi zwisają mi swobodnie, dyndam nimi, bo tutaj robi się tak głęboko, że wygodnie miałby ponad dwumetrowy koszykarz. Tak więc no, możliwości tutaj są potężne. Poza tym, jak ta płyta jest położona na dole, ta przestrzeń może robić za po prostu spory schowek pod stopami, więc da się tutaj zrobić sporo. Ponadto mamy taki o, ni to podłokietnik, ni to nie wiadomo co. W zasadzie podłokietnik to to nie jest, bardziej dodatkowa półeczka z cup holderami, ale fajnie, że jest. A dlaczego fajnie, że jest, zaraz pokażę Wam w kontekście bagażnika. No to kuferro. Kuferro otwiera się w taki sposób, jak drzwi. Otwiera się na prawo. Podobno w samochodach jeżdżących po Europie lepiej, żeby się otwierało w drugą stronę, bo w tym momencie jesteśmy wystawieni na ruch uliczny. No ale nic, to jest całkiem wygodne, nie trzeba sięgać wysoko. Półka z tego powodu, no niestety musi zostać uniesiona też ręcznie. No a w środku, no ten bagaj nie jest zły jak na takie maleństwo, ale jest dosyć wąski, bo i sam samochód jest dość wąski. Zobaczmy, jak będzie z basem. Proszę, mamy nasz ulubiony, usztywniany pokrowiec w kratę.
No i no od razu widać, że on tutaj nie wejdzie. Można go umieścić w taki sposób, czyli o, więc gdyby tutaj był bas w środku, to sporo naprężeń przenosiłby tutaj gryf, bo byłoby oparte na główce, ale na upartego da się. Jednak lepiej zrobić to tak jak w mojej Altei. Czyli proszę, jeszcze raz. Hop. Och. I wziął. I basiwo leży. Co prawda jest też podparte na gryfie, ale na to też jest rada. Ale poczekajcie, bo tam naprawdę dzieją się ciekawe rzeczy. No więc tak, jeśli jeszcze brakuje nam przestrzeni, możemy sobie zrobić, wiadomo, tak, ale to jeszcze nic. Tutaj mamy taki żółty pipsztyk, który należy pociągnąć i to idzie nam w górę. Teraz chwytamy za to. O, w ten sposób i pach. Chowa nam się to w tej właśnie przestrzeni pod nogami. Możemy na to jeszcze nałożyć tę płytkę i proszę bardzo, mamy bagażówkę. Zobaczcie. Proszę, ile miejsca. O, tutaj półeczkę oczywiście da się zdjąć. O, o kurczę. No nie jest to najwygodniejsze niestety, jak się operuje jedną ręką, ale jak najbardziej wykonalne. Pac, półeczka zdjęta. Odczepiamy ten pręcik. O, tak jak taki z Castoramy czy innego obi. Wyjmujemy i proszę. A jeżeli wieziemy troje pasażerów, czyli potrzebne nam są cztery miejsca, łącznie z naszym, za to chcemy przewieźć na przykład kilka basów, też nie problem. Tu mamy taki sam żółty pipsztyk, o, tutaj jest. Pociągamy go w ten sposób. Tutaj składa się ta nóżka i trzeba troszeczkę z tym niestety powalczyć, ale to się wyjmuje. Proszę bardzo. Ciach. I mamy płaską przestrzeń. Teraz możemy podnieść fotel, bo wyjmować tę środkową część lepiej przy tym złożonym, po prostu wygodniej. O, pac. Wsuwamy basiwo, a potem jeszcze jedno i jeszcze następne i jeszcze zostaje nam trochę miejsca. Dodam jeszcze, że w tych tylnych drzwiach są kolejne praktyczne schoweczki. No i jeżeli chcemy sobie po prostu tam usiąść, wyjąć na przykład te siedzenia, to już są z powrotem włożone, i usiąść, nie wiem, używać go jako pokoiku do zjedzenia sobie czegoś czy czegokolwiek innego, to potem możemy po prostu wyjść tędy. O, a tutaj jest zamek, proszę bardzo. Pani Teresa pochwala. Ja też. sto procent rikszu. Jeszcze rzut okiem pod machę i jedziemy.
Yarisa Verso można było zanabyć z jednym z trzech silników, benzynowymi jeden trzy i jeden pięć oraz niezwykle oszczędnym siedemdziesięciopięciokonnym dieslem jeden cztery D cztery D. Ten egzemplarz napędza ta pierwsza jednostka. osiemdziesiąt sześć koni, po liftingu obcięte do osiemdziesięciu czterech i sto dwadzieścia jeden niutonometrów powinny wystarczyć do w miarę sprawnego napędzania małego toczydełka. A czy tak jest naprawdę? Sprawdźmy.
No to lecimy, miłe Państwo.
Jak się zatem jeździ bardziej praktyczną wersją pierwszej Yariski? No, czuć taką lekką blaszaność tego, to jest takie pudło rezonansowe troszeczkę. Zawieszenie jest raczej sztywne, ale musi być ze względu na wysoki, stosunkowo wysoki środek ciężkości tego samochodu i jego sporą wysokość. Ale ogólnie rzecz biorąc, wszystko działa poprawnie. Dźwignia zmiany biegów chodzi przyzwoicie. Te biegi wchodzą precyzyjnie, chociaż jest spory luz na, na luzie. Jest luz na luzie, tak. Dynamika jest typowo japońska, czyli tak do trzech tysięcy obrotów nie dzieje się zbyt wiele. Powyżej robi się zupełnie nieźle. Ten silnik jeden trzy zupełnie fajnie daje sobie radę z tą dosyć lekką budą. Jeśli chodzi o prowadzenie, to ze względu właśnie na swoją wysokość chociażby nie jest to samochód do dynamicznego pokonywania zakrętów, ale też jest wystarczająco stabilny. Co ciekawe, podobno w trasie jest stabilniejszy, mniej podatny na boczne poduchy, podmuchy niż Multipla, którą również posiada właściciel tego sprzętu, więc ma od razu porównanie. Jeśli chodzi o zwrotność, jest ona bardzo dobra. Naprawdę ten samochód bardzo fajnie zawraca, a do tego mamy tutaj świetną widoczność, która bardzo pomaga w manewrowaniu. Ogólnie to jest takie rzetelne, bardzo uczciwe, bardzo praktyczne i pragmatyczne pudełko do jeżdżenia, do transportu sprzętu. Nie jest to samochód dla entuzjasty prowadzenia lub kogoś, kto po prostu chce maksymalizować frajdę za kierownicą i tylko to go interesuje. Natomiast dla kogoś, kto potrzebuje sympatycznego, bardzo praktycznego, a jednocześnie niewielkiego i zwinnego jeździdełka, które doskonale da sobie radę w mieście, to jest naprawdę super wybór. Wszystko działa precyzyjnie, wszystko działa po japońsku. Pedały chodzą bardzo przyjemnie, yy, lekko, a jednocześnie niegumowato. Największą wadą niestety jest rdza. Tu na szczęście jej nie ma, ale pokonała ona już tak naprawdę większość egzemplarzy. Natomiast jeżeli znajdziemy egzemplarz, który się jej nie poddał, który został zakonserwowany, który jest w dobrym stanie, a w szczególności jeżeli ma klimę, bo tutaj jej nie ma i, i już zdążyłem się uprażyć, to zdecydowanie warto brać. To jest naprawdę motoryzacyjny RiGCz.
I to tyle w temacie Toyoty Yaris Verso. To prawdziwy motoryzacyjny RiGCz. Autko nieduże z zewnątrz, ale niesamowicie pojemne w środku, niezwykle praktyczne, zupełnie przyzwoicie jeżdżące i wyjątkowo niezawodne. Jasne, wygląda jak wygląda. Dla mnie jest zabawne, ale nigdy nie udawałem, że choćby pretenduje do normalności. Tak czy inaczej, nie mam pojęcia, co poszło nie tak i klienci dali sobie wmówić, że wolą suwy i crossovery, które może nie są tak przestronne i praktyczne, ale za to przynajmniej drogie i ciężkie.
Wy natomiast dajcie się namówić na odwiedzenie mojego Face'a, Insta i portalu petrolheart kropka p l, dla którego mam zaszczyt pisywać. A jeżeli jesteście nadal w gronie mych patronów, zginam się w pół w dziękczynnym geście. Dzięki ogromne i do najbliższego.